Cześć, witajcie. Dzisiaj odpakowujemy paczkę, w której jest gniazdo akrylowe. I bardzo się cieszę, bo czekałem trochę na tą paczkę. I doszła do mnie. I w sumie w niej jest duże, no może nie duże, ale całkiem spore gniazdo akrylowe. Więc rozpakowujemy. Jakieś, ojeju, zapakowane naprawdę. O, już ja widzę. Już widzę gniazdo. Sprawdziłem, czy na pewno jest wszystko ok. Wyglądało mi na ok. Jak widać. Całkiem, całkiem. Zamówiłem je chyba, no tak 2 dni temu, 3. Jest dobrze zapakowane. Myślę, że kurier nim nie rzucał. Wygląda ono tak. No jest naprawdę, naprawdę całkiem, całkiem. Sprawdzę, czy nie ma... O, są jeszcze... Jest jeszcze zestaw startowy. Jakieś probówki, wężyki. I chyba nic tu już nie ma. Fajnie w ogóle to jest zrobione. Jest bardzo szczelne i wygląda ono tak. No, wygląda to bardzo fajnie. Trochę malusie, ale no jest nawet spore. Tu ma przegródki. No, całkiem ciekawe przegródki. Tu jest nawadnianie. Tu są te właśnie przegródki. Tu widać przegródki. A tutaj jest zwykły startowy ten. No po prostu startowe rzeczy. Czyli probówka, pinceta, wężyk, jakieś karmniki, poidełka. Oczywiście mam też bardzo fajną, bardzo fajną zasłonę. Bardzo fajną zasłonę. Taka moro. Mamy takie coś tutaj jest. Jest bardzo szczelne. Ono nawet najmniejsze mrówki w tym mogą być. Więc całkiem, całkiem jest ok. W tym kartonie już chyba nic nie ma. Nie, nie ma. Paczka ok. Tutaj mam jeszcze jakiś woreczek. Aha, i tu są takie, żeby mrówki mogły po prostu przejść takie inne zagrody. No bo jakbym po prostu zagrodę wyciągnął, to tu by była za duża szpara i mrówki by uciekały.
A tu będę chyba wpuszczał nawet moją kolonię tetra... Nie, nie. Letnothorax. Albo to jest Tetnothorax, przepraszam. I chyba będę tu wpuszczał właśnie. No i sprawdzę, jak będą tu żyły sobie. Chociaż to gniazdo jest trochę duże na nie. Bo one mają około 30, no przesadziłem, 20 robotnic. I nie wiem, czy to nie będzie dla nich za duże, no bo na samym starcie jest całe to, więc trochę duże to gniazdo w pierwszym poziomie. Ale mi się wydaje, że jest ok. Tu w ogóle jest na podpięcie innych tych. No, całkiem dobrze się prezentuje. Fajnie wygląda to drewno takie. No i ogólnie to jest chyba koniec odcinka, bo zbytnio nie mam co mówić jeszcze o tym gnieździe, bo wygląda naprawdę fajnie, uroczo. I jeszcze ta zasłonka taka moro typowa. Ha, fajnie to wygląda. Dziękuję w ogóle za zestaw startowy. Był w tym całym zestawie z gniazdem. Jest fajny, tutaj mam... O, nawet mam jakieś ozdoby. Pincetę. Nawet sporych rozmiarów wężyk. Też mi się przyda. Pipetka. Może się przyda. O! Probówka z takim fajnym wężykiem. Do przeprowadzki mrówek. Strzykawka. Piasek. Karmidełko. No i ale nawet jest ciężkie. Tu do karmidełka. To się jakoś tak dawało tu. I tu była woda i mrówki dzięki temu mogły pić. A nie, to jest tu. Przepraszam. Tu się to daje. O nie, to chyba nie jest do tego, nie wiem. Tu mam jeszcze jakąś probóweczkę. Może się przyda. A tu żwirek, żeby nasypać. No i pusto. Więc w sumie nawet fajny startowy ten. Najbardziej się cieszę z pincety, bo ja mam taką metalową i nie zawsze nią jest łatwiej, a widzę, że ta jest plastikowa, więc będzie nią łatwiej.
Tutaj już odpakuję sobie tą pincetkę. Pincetę. Oj, spadło mi. No jest naprawdę, naprawdę fajna, jakby coś tam miałbym zabrać, jakieś nieczystości. Jest nawet fajna, albo tu na przykład, chociaż nie, to jest bez sensu. Ale jakbym miał coś zrobić tą pincetką, to jest naprawdę fajna. Bardzo fajna. Szczególnie się cieszę z tych różnych piasków i żwirów. Nie wiem, czy to jest kwarc, czy to jest piasek, ale on jest taki zbity. Namachałem na maksa chyba. Cieszę się też z wężyka, bo mi się przyda. Wężyk, bo ostatnio mi się chyba skończył. I on jest naprawdę duży. Szeroki znaczy się. Taki szeroki. Praktycznie jak ta próbówka. Więc naprawdę dosyć szeroki. Samo gniazdo prezentuje się bardzo fajnie. Cieszę się naprawdę, że jest tak, jakie jest. Bo było tam do wyboru, jakie, czy chcemy liść, czy jakieś drewno tutaj. No ja wybrałem drewno, bo jednak drewno dla mnie jest takie naprawdę super. Te przegródki też fajnie ktoś wymyślił, że możemy sobie przegrodzić, odgrodzić daną część gniazda. Ojej, nie umiem wyciągnąć, kurczę. Mały ten woreczek. To wysypiemy. I naprawdę z gniazda się cieszę. Był to udany zakup. Już zdążyłem worek rozerwać. Nie no, dobra, później się tym zajmę. No i ogólnie cały zestaw jest naprawdę spoko. Tutaj w ogóle jest to chyba do... Tak, to jest do wyciągnięcia. Tak. Tu się wyciąga i potem tu się wlewa wodę. To jest gąbka. To zielone, więc naprawdę polecam takie zestawiki, bo można fajnie zacząć naprawdę kolonię. No i paczka była dosyć duża, ale w sumie nie wiedziałem, jakie gniazdo mój tata zamówił, bo mówił mi, że takie inne, a potem się okazało, że jednak to. Więc jest ok. Więc to chyba byłoby na tyle. W następnym odcinku najprawdopodobniej zrobimy arenę do tego i wpuścimy mrówki. Nie umiem się do tego odcinka doczekać, bo naprawdę będzie co oglądać. Więc to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia do następnego odcinka.